Obraźliwe słowa w stronę Polaków. Wybuchła kłótnia. Bryłka reaguje na skandaliczne słowa Schetyny.
Anna Bryłka, to są patologiczne działania.
No przede wszystkim w żadnym wypadku. To znaczy proces przerzucania e, przez stronę niemiecką Polsce e, imigrantów nie zaczął się ani w tym miesiącu, ani dwa miesiące temu. Zaczął się już dużo, dużo wcześniej. E, Nasi posłowie wielokrotnie byli z interwencjami na granicy e, polsko-niemieckiej, również w zeszłych latach. I nie jest prawdą, że państwo działa. Straż Graniczna, sama Straż Graniczna w swoim komunikacie przyznała, że niemiecka policja, nie czekając na przybycie patrolu Polskiej Straży Granicznej, pozostawiła na granicy obywatela Afganistanu. I to miało miejsce dokładnie trzeciego lipca. I ten został zatrzyma- zatrzymany przez patrol obywatelski. Po prostu państwo nie działa. Nie chronicie polsko-niemieckiej granicy. Imigranci są przerzucani. Rząd, rząd manipuluje danymi. Rząd podaje tylko dane za readmisję, uproszczoną i pełną, i podaje dane e, dotyczące e, rozporządzenia Dublin trzy, z którego też wynika e, zawrócenie. Natomiast i dane niemieckie, które zostały przedstawione przez minister Porowską.
I dane niemieckie. I dane niemieckie i z niemieckich mediów i od niemieckich służb.
E, naprawdę polski rząd powołuje się na niemieckie dane dotyczące zawróceń?
Że to jest skandal.
Państwo nie działa i po prostu nie ma innej...
Ale co z tym z zakazem? To jest dobra decyzja Ministerstwa Spraw Wewnętrznych? O zakazu używania dronów w terenie przygranicznym?
Panie redaktorze, ja nie wiem, panie redaktorze, ja nie wiem, w jakim celu jest ta, ta decyzja, natomiast problemem nie są patrole obywatelskie, tylko problemem jest przerzucanie imigrantów przez Niemców do Polski.
Problemem jest to, że kompromitujecie pan, pani, kole, pani koledzy kompromitują państwo polskie.
To jest. I to jest oddolny zryw. Nie, panie, panie senatorze.
I to jest problem, bo cały, cała, cały świat to widzi, po prostu widzi te pa patrole, a wy, a
Nie, przede wszystkim. Nie proszę. Naprawdę pan uważa, że, że, że ludzie.
Panie marszałku, ale jak pan
wy, a wy
Panie.
może tak mówić?
uważacie, że to jest, że to jest powód jakiejś dumy. To
Oczywiście nie,
Ale
znaczy, to jest,
no.
Znaczy, to jest
znaczy nie możecie, nie
Sekund...
naprawdę
możecie zastępować,
patrole
bulwersujące.
my nie możemy zastępować państwa, zrozumcie
obywatelskie? Patrole
Nie,
to, że
obywatelskie.
No nie może
państwo trzeba wzmacniać.
nie zastępuje się
zastępować
Patro...
państwa, jak
państwa.
Sekundę.
państwo nic nie robi.
Proszę
Jak państwo działa, to
Pani...
pozwolić mi skończyć.
nie ma zastępowania państwa.
Sekundę, sekundę, ad vocem Anna Bryłka. Zaraz państwu dam.
Skończę tylko. Patrole obywatelskie nie są po to, żeby przeszkadzać Straży Granicznej, ale tam, gdzie, gdzie nie radzą sobie państwowe służby, żeby pomóc. I to miało, i patrole, i patrole, i to jest oddolna inicjatywa społeczności lokalnych.
Ale kto ocenia? Bąkiewicz ocenia, kto sobie nie radzi? Pani poseł.
Naprawdę pan marszałek uważa,
Ale przecież tam nie ma
Dobrze, sekundę.
że...
Ja mieszkam